Woo! Wow! Popatrz. Jestem w Minecraft. Tak myślę. Wow. Boom! O, popatrz, ale fajny, ale fajny. Wow, gdzie jestem? Ej, sam nie wiem. Uuu, jej, jej! Wow, co grasz, Junior Dolly? Wow, nie, w nic. Przecież widzę, że tam coś jest. A to nie jest fajne. No, takie coś fajne. Ale co to za imię za gra? Dobra, to jest Minecraft. A ja wiem, no, to jest Minecraft, to się tak gra. Aha, nie wiedziałem, dzięki za twoją wiedzę. Mogę zagrać? Nie! To jest mój świat. Ale grasz na kreatywnym. No i? Ja nie gram na kreatywnym. Nie, nie gram. Pokażę ci, jak można grać. Nie! Okej. O, takie było łatwe. Co robisz? Zastrzelę cię ten. O nie, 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 masz, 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 masz. Heh. Tylko prosił mną grać. Popatrz na to. Co ty robisz? Heh, wiem. Heh. Cyk. Umiesz pisać? No nie, ale jeśli będziesz tak robić mi, to no. Ja, co ty robisz? O, okej, chcesz na survival, tak? Nie. Nie, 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 nie! Nic się nie za... Wow! Hej Dolly, popatrz, mam takie nowe okularki. O, to super, możesz je spróbować? No tak, o tak wyglądają. O, fajne są. Dzięki. Sama kupię. Wow, co się dzieje? Wow, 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 słyszałam coś, słyszałam. O, fajne klapki. O, ty śmieszczyk sam? Przecież zawsze, no, zabiera. Może jest w niebezpieczeństwie. Chwila, co to? Aaaa! No ja się mu... Nie wiem, nie wiem. Co? Wow! Aaa! O nie, nie, nie!
Aaaa! Wow! Wow! Ach. Jezu, gdzie my jesteśmy? Chwila. Gdzie jesteśmy? Na serio, gdzie jesteśmy? Gdzie jesteśmy? Ej, wyjdź ze mnie. A no tak, chyba jesteśmy w świecie Minecraft. No ja wiem. Czy ty to zrobiłeś? Coś czuję, że coś tutaj zrobiłeś. Nic. Ale co się stało? Ponieważ ja grałem w Minecraft. Nie! No, ja włączyłem po prostu Game Mode Survivor Real i tak się coś fajnego stało, że... Au! Au! Nie, nie, nie moje okulary! Wow, w ogóle zapomniałam moje okulary! O mój Boże, gdzie one są? Mogę pożyczyć te? Nie, nie wiem, okej. O. O, cool. Cool. Nawet widać gościa, który mnie kameruje, ale teraz jestem cool. Jestem cool, a dobra, nie potrzebuję tego. Musimy stąd się wydostać! Ja chyba wiem, jak się gra w Minecrafta. No to powiedz nam! Okej. Okej, żeby zdobyć tą grę, trzeba zdobyć drewno, potem kamień i potem inne materiały i potem zbudować dom i potem musimy pójść do endu. Ale co to jest end? To jest taki drugi świat i tam się pobije smoka, tak? Jeśli zabijemy smoka, to możemy już stąd wyjść. Okej, wierzę ci, ponieważ nie umiem grać w tą grę. O, chwilkę, ja chyba wiem. Ja chyba znalazłem tutaj kamień, tu jest jeszcze lawa lub coś. Nie wiem, co to jest nawet. O. Chwila, lawa? No tak, lawa. No popatrz. Nie jest lawa, to się nie znasz. A, się, a, pomocy, a, puf. Co się stało? No on umarł. Co? O nie. No nie, czemu zabiłeś go? Przecież on miał supermoce. No, tak się wykłada. <laughs> Jezu, jak on spadł normalnie. <laughs> O, a, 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 a. Puf. Karma. A serio, teraz ty tam idziesz. Puf. Dobra, przestańmy zabijać już ludzi, okej? Dobra, więc teraz potrzebujemy drewna. Ale tu jest już drewno. A no tak. Więc teraz musimy zbudować dom. O, ja w sumie mam mu takie poduszki, więc możemy zbudować dom. Dobra, no to zbudujmy dom. Okej, chwilka.
Najpierw o tu będzie ściana. I tu. Ale to na razie ściany. O. O. Myślę, że ta ściana musi iść tam. A no tak. No i zbudowaliśmy domek. Dobra, idziemy wszyscy. Chwila, co? Nie, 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 nie! Pop. O, jest już noc. Trochę. Pop. So we back in the mine. Ten mem już zdechł, okej? O, popatrzcie. Creeper, no co? Tam są survivaliści. Wiesz, co robić. Heh, wiem. Słyszycie to? On chce nam ukraść okulary! A! Cs! A!